Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii W W E dwa K dwadzieścia pięć My Rise. Przed nami pora na kolejny odcinek. Dzisiaj w Bloodline Showcase będziemy mieli walkę Taminy. Będzie to walka Money in the Bank, pierwszy w historii Women's Money in the Bank match. Tamina kontra Charlotte, kontra Becky Lynch, kontra Carmella, kontra Natalia. Tak ten pojedynek będzie się prezentował. Jak wiemy, w rzeczywistości Tamina tego pojedynku nie wygrała, ale to będzie moment, w którym zmienimy tą historię i Tamina to zwycięstwo zgarnie. Poprzedni odcinek to był pojedynek three Minute Warning kontra A O P, więc taki pojedynek, który też, no jednak będąc szczerym, pewnie jeden z tych mniej interesujących, ale pojedynek, który mieliśmy ostatnio, no a teraz ten Money in the Bank, który myślę, że nie będzie łatwy do wygrania, bo nie grałem jeszcze ani jednego takiego Money in the Bank meczu. Grałem ladder mecze, czy tam T L C mecze w tej grze, ale Money in the Bank takiego pięcio-, sześcioosobowego, tutaj będziemy mieli yy, pie-, sześć, znaczy tak? Sześć zawodników czy, czy pięć? Chyba pięć, jeśli dobrze tutaj widzę. Charlotte, Becky, Carmella, tak, no pięć. Pięć, no więc no zwykle jest sześć oczywiście minimum, tak najczęściej w tych Money in the Bank meczach. Dlatego pięć to na pewno lepiej, ale i tak, jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, bo z tym nowym systemem ten Money in the Bank match może naprawdę być ciężki do wygrania, mam takie wrażenie. Choć jak się będzie miał finisher, to można łatwiej wygrywać. To w sumie jest istotne, bo zauważyłem to właśnie w ostatnich meczach, jakby tych, tych ogólnych meczach, które grałem T L C, że mieć finishery to są, to jest bardzo dobra rzecz, bo przez to właśnie można tam skipować te, nie, te właśnie, można powiedzieć, e, te kroki, które trzeba tam przejść, żeby tą walizkę czy tam pas zdobyć. A więc teraz zobaczmy filmik tuż przed tym pojedynkiem.
We've come to the part of the showcase where we get to talk about Tamina. Ever since walking in W W E, shoulder to shoulder with the Usos, Tamina's alliance with this dynasty has never been in question.
I remember watching Monday Night Raw and I seen Tamina debut with my brothers. It was a pretty cool, uh, you know, dynamic, right? Two of my brothers and Tamina.
Together, Tamina and the Usos helped each other navigate through a trial-filled first year in W W E, making sure they all survived together. In later years, Tamina has formed alliances with both Naomi and Nia Jax, honoring this family's connection. While Tamina has looked to create her own name in the industry, she has never missed a chance to acknowledge her place in this family either. Trained by Afa and Sika, the Wild Samoans, Tamina was instilled with the same instincts that have carried each member of this family to wrestling glory. Her in-ring approach is similar to many in the bloodline.
Quick striking, high-impact attacks, and smothering holds. As capable with a super kick or a big splash as anyone else, Tamina has maintained a remarkable level of success in her W W E career. A constant contender, Tamina has competed for the Women's Championship on many occasions. She's also held the Women's Tag Team Championships along with nine separate reigns as the twenty-four seven champion. Tamina has proven capable in any environment against any opponent. Tamina is always the perfect test for a rising contender. Defeating Tamina proves that you're at the top of your game, and she will always expose those who aren't quite ready yet. Taking her lightly is the easiest way to book your visit to the local medical facility. Tamina has taken part in many memorable moments, but in the two K twenty-five showcase, we're going to give you the chance to make history. In the first ever Women's Money in the Bank match, Carmella, of all people, would walk out victorious after letting someone else do all the work. Tamina, Becky Lynch, Natalya, and Charlotte Flair were all robbed of a great opportunity that night by Carmella. So this is your chance to make it right. Showcase Tamina's grit and take out the other four ladies in this ladder match to become the first ever winner of the Women's Money in the Bank. Carmella might still sneak out with the win, but if she does, she's doing it on her own because we're not allowing anyone else at ringside for this match in our showcase.
Mieliśmy tutaj właśnie zapowiedź Taminy, jak wygląda jej kariera, jak to pojawiła się razem z Usos. Na początek oczywiście, jak to właśnie wiadomo, że była też trenowana przez Afa i Sikę, jak miała te swoje ta, te pasy, które wygrywała, czyli to były w sumie pasy tag teamu, które miała z Natalią, te teamy, które robiły z Naomi, czyli oczywiście Naomi nie jest wiadomo tak w rodzinie e, Bloodline'u, tylko po prostu jest żoną Jimmy'ego Uso, więc wiadomo, że ma połączenie z tą rodziną, ale nie jest jakby, można powiedzieć, jakby to nazwać, no jest częścią oczywiście teraz rodziny, ale jednak właśnie wiadomo, że nie jest tak jakby, nie wiem jak to nazwać w sumie, po prostu jakby ona dopiero może powiedzieć poprzez właśnie jakby ślub dopiero z Jimmy Uso oczywiście w tej rodzinie. A Tamina, jak wiemy, Tamina tutaj Od początku była wiadoma w rodzinie. Ona, mia-, ona jest właśnie córką Jimmy'ego Snuki. E, jeśli dobrze pamiętam, mam nadzieję, że tego nie przekręcę. Tak mi się wydaje, że nawet właśnie kiedyś, nawet w sumie mówiło się nawet po prostu nie tylko Tamina, ale też Tamina Snuka. Tak mi się wydaje. Więc to Tamina, no nie miała nigdy tego World Title, nie miała nigdy tego pasa najważniejszego, miała właśnie tam dziewięć <laughs> razy chyba ten dwadzieścia cztery siedem pas, który no nie jest to, myślę, coś, czym można jakoś, nie wiem, się jakby to nazwać, jakby nie wiem, że to jest coś, co jest, może być jakieś wybitne po prostu wygranie pasa dwadzieścia cztery siedem, no ale miała dziewięć reignów tego pasa, miała właśnie ten pas tag teamu razem z Natalią, choć właśnie była w tag teamie, czy to z Nia Jax, czy to z Natalią, z którą, znaczy nie, w sumie z Nia Jax czy Naomi. No z Natalią też była, tylko że właśnie była z nią mistrzyniami, ale właśnie tak jeśli chodzi o rodziny, może powiedzieć, no to wiadomo, z Nia Jax no to była taka prawdziwa, jakby może powiedzieć, tag team rodzinny, jeśli chodzi o Bloodline. No tutaj też mieliśmy ciekawe to, że zablurowany był, e, tam mo-, mo-, moment był, w którym, e, A J Lee była zab-, zablurowana, bo tam był właśnie moment, w którym pokazywała, jak właśnie z A J Lee tak przez sekundę walczyła. Tamina i właśnie była zablurowana tam. Tak samo też o Jamesie Ellsworthie wspomnieli, ale nie pokazując go i nie, i nie wspominając jego imienia oczywiście. Więc, e, no, to są tak jakby części, nie wiem, jak to wyglądało, czy oni by musieli im płacić potencjalnie za to? Nie wiem, naprawdę jakby James Elwo-, Ellsworth, nie wiem, jak z nim jest, może by chciał, ale czy na przykład A J Lee, tak sobie myślę, czy ona by chciała pieniędzy za przykład coś takiego, nie wiem, no ale czy musieli mieć, jak, musieliby mieć jakieś prawa do tego, więc nie wiem, czy musieliby się ją personalnie jakoś spytać, czy właśnie jej zapłacić, czy coś, ja wydaje mi się, że to nie byłby problem, e, z A J Lee. James Ellsworth, nie wiem, też by to po-, podobnie wyglądało, pewnie właśnie musieliby jakiś ten, jakieś te prawa mieć oczywiście, no ale właśnie nie mieli, więc, więc nie mogli to o nich tutaj nic pokazywać. I Carmella tak właśnie mówi, mówiła, mówił w sumie Paul Heyman, mówiłem o tym też ja, że James Ellsworth jej pomógł, pomógł jej wygrać tą walizkę, teraz jednak tutaj jej nikt nie pomoże. Jeszcze jedna była zawodniczka została? Chyba? Czy, czy więcej? No nie patrzyłem. Czy Carmella? A nie wiem, czy Natalia wchodziła, chyba jeszcze nie wchodziła. Ale może proszę skipuję to wejścia za chwilę, bo w sumie i tak, yy, i tak, yy, ta walka może potrwać dość długo. O, Carmella też jest zawodniczka, która wchodziła do W W E naprawdę do main rosteru w bardzo mocny sposób. Patrząc na to, że ona na N X T bym powiedział, że nie była jakąś taką gwiazdą, jak przed Becky, Charlotte, Sasha, Bayley na przykład, takie zawodniczki w tamtych latach, to Carmella i tak dość szybko ten pas zgarnęła, bo właśnie była pierwszą zwyciężczynią Women's Money in the Bank, wygrała potem pas pokonując Charlotte, więc naprawdę, naprawdę to było dość imponujące, jak świetnie wchodziła, e, Ka-, Carmella, no ale potem to wszystko tak już poszło w dół, no i to był chyba jej jedyny World Title Reign, teraz jej W W E nie ma, bo jej kontrakt tam nie został przedłużony. No myślę, że szkoda, bo jednak Carmella była taką ciekawą zawodniczką, taką, nie mówię, że pod, e, World Title, ale pod tak bycie, na przykład teraz jak mamy Women's Intercontinental United States pasy, myślę, że na pewno taka Carmella na rosterze Raw czy SmackDown też byłoby bardzo fajnie ją widzieć. No może zobaczymy w przyszłości, może wróci. Nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. No i mam Natalię na koniec, więc myślę, że może właśnie przechodzić do tego pojedynku.
No i zobaczymy właśnie, jak to będzie wyglądało. Time to make history. Uh, each one of these other superstars who uh, runs the show. A, czyli po prostu uszkodzenia muszą być jakieś robione. A to nie, wydaje mi się, że nawet jak one się atakują, to jakby są uszkodzenia, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje przynajmniej. E, Charlotte Flair heavy combo, dobra. Czyli potrzebuję tutaj... Potrzebuję tutaj Charlotte, no właśnie, ona tutaj do mnie przyszła. Chciałem najpierw sobie Charlotte poradzić. Carmella próbuje wyjść już po drabinie, ale to nie będzie dla niej takie, takie łatwe. Chyba nasz Charlotte wyrzucia z ringu, tak jest. Dobra, ale poza ringiem też możemy to heavy combo zrobić. Natalia ją teraz atakuje. My pewnie musimy za- a zaatakować najpierw Natalia? Nie, ona poszła sobie. Okej, no to teraz pójdziemy właśnie do Charlotte. Heavy combo, mam nadzieję, że dobrze to zrobię. I dobra, udało się to zrobić. Tak jest. Get Becky into the corner, dobra. Heavy corner attack. No to jest Natalia, akurat którą nie chciałem, ale dobra, możemy ją zaatakować. Ona jednak kontruje. My potrzebujemy Becky w narożniku właśnie. No na razie nie mamy jej, na razie tutaj tylko jest Charlotte i Natalia, więc sobie popatrzymy po prostu na ten, na ten pojedynek. Czy mamy tutaj coś z inną zawodniczką? Mamy Carmela, to Carmela też jest poza ringiem. Carry attack, a dobra, to w sumie carry attack moglibyśmy zrobić. Tylko musiałbym do niej pójść, więc potencjalnie jak teraz Charlotte z Natalią będą walczyły, to my właśnie możemy pójść do Carmeli, bo to możemy zrobić w każdym miejscu naprawdę. Dobra, musimy sobie poradzić z Becky. Jakiś atak potężny, tak jest. I zróbmy właśnie jakiś tutaj carry attack, carry attack na Carmeli. No pewnie mnie skontrowała. Tak jest. Niestety. No miałem pojedynek w My Rise, jeden taki, w którym spamowałem dosłownie ten carry i normalnie z sześć razy z rzędu zawodniczka mnie tam skontrowała, jak robiłem właśnie ten pojedynek. Dobra, mam te fajne miejsca, to w sumie. Nawet nam pomogła troszeczkę w sumie, myślę, Becky. Nie planowałem tego, ale Becky nam rozłożyła stół, więc czemu nie? Tylko tam, no, Charlotte właśnie troszeczkę jakby za dużo tutaj, za bardzo blisko była, można powiedzieć, do wygrania tej walizki, dlatego trzeba było jej dość mocno przeszkodzić, ale i tak. No dobra, jak się teraz będzie atak chciała zrobić, to my sobie pójdziemy może. <laughs> Właśnie my sobie pójdziemy. Dobra, czyli jeszcze prawie już te uszkodzenia mamy zrobione. Chyba już w tym momencie będziemy, będziemy to mieli zrobione, wydaje się. Ale tak nie, mamy kontra, okej. Kontra też tutaj, dobra, to jest zrobione. Mamy Becky, to jest dobrze. Mamy Becky, ale ona ucieka od razu. Patrzyłem właśnie, żeby tutaj Becky wróciła. Ale tego nie robię na ten moment. Big Boot. Teraz Carmella, czyli teraz Natalia, musimy się skupić na Natalii i na Becky cały czas. Nie wiem, co Becky robi, ona wyszła na drabinę poza ringiem i, i sobie tam stoi, tak po prostu. Więc nie wiem, o co jej chodzi. Czyli te dwie zawodniczki, Nat Natalia, e, heavy attack should make her regret the decision. Aha, dobra. Czyli po prostu heavy attack musimy jej zrobić.
No na razie jednak musimy się zająć Carmelą, żeby tutaj nam tylko czy nam Charlotte, tak jest. Charlotte na, na szczęście ma taki, tak myśli, że ja próbuję tutaj pomóc wszystkim, a ona przeszkadza. No naprawdę nie wiem, co musi mieć w głowie Charlotte, że pomyślała, że to jest dobra rzecz. Carmela chce wyjść po walizkę, my próbujemy uratować sprawę i atakuje nas, więc spoko. Ale mamy Becky, przydałoby się w końcu Becky zaatakować, bo naprawdę potrzebujemy to zrobić. Szybko tą Becky musimy, tylko żeby Carmela nam nie przeszkadzała teraz, by się przydało bardzo. Odejść Carmela, a ona oczywiście, że nie odejdzie. W końcu miałem szansę, to ta Carmela musiała wszystko zniszczyć. Miałem i już oczywiście ucieka Becky. Jeszcze mi Carmela tutaj kontruje ten poziom atak. Jeszcze Hurricanrana mam dość, naprawdę. Nie, nie że wygrała w rzeczywistości, może powiedzieć przeszkodziła Taminie, no to teraz jeszcze tutaj mnie de- będzie tutaj denerwować. Bardziej właśnie, że w końcu ta Becky, tam mówiłem, w końcu była w narożniku, w końcu, znaczy w końcu była w ringu i mogłem coś zrobić. Nawet w sumie była już w tym narożniku, ale nie udało się. Dobra, w końcu ją kontrujemy. Co ona ma w sobie, że tak dobrze kontruje? Nie mam pojęcia, ale to jest troszeczkę już właśnie irytujące troszeczkę. Dobra, teraz Natalia. Trzeba się ją skontrować bardzo. Może jakiś instant recovery, coś takiego mamy, albo poziom atak by się przydał, dobra, ale czemu one są takie dobre w kontrolowaniu poziom ataków? Nie mam pojęcia. Dobra, teraz szansa. Dobra, udało się tutaj ją zaatakować, ale już szybka kontra. Strasznie dużo kontruje, właśnie aż troszkę za dużo jak na taki pojedynek. No, w takim normalnym jakimś meczu przed Universe Mode nie miałbym nic przeciwko. W tym pojedynku jednak wiem, że to będzie ciężka robota, dlatego chciałbym to jak najszybciej zrobić. Muszę chyba po prostu po Becky pójść sobie, to, bo dosłownie inaczej nie będzie. Natural Selection tutaj. Musimy po Becky pójść. Tylko że niestety teraz wszystkie zawodniczki są w ringu, więc wiem, że będzie znowu chaos, bo jak tylko zobaczą mnie w ringu, to już będą się chciały rzucić. Bez powodu. Już będą się chciały na pewno rzucić. Na przykład teraz Carmela pewnie do nas przyjdzie. No jeszcze nie, bo nie jesteśmy w ringu, ale no to jest dla nas szansa, bo Natalia wstaje. Musimy szybko sobie tutaj poradzić, żeby nam Natalia nie przeszkodziła, ale Becky kontruje. Becky niestety kontruje. To właśnie taki idealny na to moment, ale nie udało się. Tylko żeby ta Becky została w tym ringu. Charlotte wychodzi po, li- po drabinie, więc tam Natalia musi... A Becky wypada z ringu niestety. Dobrze, przynajmniej Natalia wyrzuciła Charlotte, ale pewnie Carmela przyjdzie do nas jeszcze. Już tu idzie. Dobra, zróbmy Irish Whipa. Może się na chwilkę przynajmniej pozbędziemy. Natalia idzie do nas. Chodź tutaj, Becky. Nie przyjdzie do nas, ona robi Manhandle Slama. Może teraz przyjdzie do nas. Tylko przydałoby się ją złapać, a ona nas zaatakowała. I teraz jeszcze Charlotte. Dobrze, tam Becky idzie.
Spear w wykonaniu Charlotte. My cały czas tutaj leżymy bardzo długo. Wręcz wa-, mam wrażenie, że za długo ta Tamina leży. Carmella wychodzi teraz. Nie wiem, czym się powinienem zająć bardziej. Chyba jednak Carmelą widzę, bo myślałem, że Natalia się nią zajmie, ale nie. Kontrując teraz. Tylko właśnie, tego, tego nie chciałem. Żeby nas Becky zaatakowała. Dobra, teraz szybko przydałoby się wstać. Nie mamy żadnego instant recovery, nic takiego. Ale Tamina tak długo leży. No, nie dostaliśmy żadnego finishera ani sygnatura. Właśnie strasznie długo to, to wszystko się dzieje jakby. No i na, ponownie. Czemu Becky aż tyle razy wypada z tego ringu? Mam wrażenie, że non-stop wypada. Jakby najwięcej razy z wszystkich zawodniczek. I tym bardziej teraz nie możemy się tam, nie możemy troszkę tam pójść. Teraz pewnie mnie Carmella zaatakuje, jak tylko tutaj będę chciał zabrać Becky. Tylko nie w ring post. Oczywiście, że w ring post. Carmella tam będzie chciała wziąć tą drabinę. Teraz Irish Whip będzie skontrowany. Teraz Becky idź do ringu. Ktoś niech idzie do tego ringu. Naprawdę, naprawdę robi disarm her, a my leżymy tak długo. Szybko Tamina, to jest ostatnia szansa, ale to się nie wiem, czy uda. Szybko, szybko, szybko Tamina. Ledwo w ostatniej chwili, bo niestety właśnie te, jakby to jak ten komputer myśli normalnie. Becky woli zrobić disarm her na Charlotte, p-, pomimo tego, że Carmella jest właśnie. Carmella już tam jest, żeby złapać tę drabinę. Myślę, że po prostu muszę tą drabinę wywalić kompletnie z ringu, bo ta drabina mnie denerwuje, nie ukrywam, to przeszkadza bardzo. Więc na ten moment, póki my jeszcze nie możemy wygrać, nikt nie może wygrać, wyrzućmy tą drabinę. Potem sobie ją wyrzucimy z powrotem. Na razie właśnie niech mi nie przeszkadza. Na razie cały czas już od nie wiem jak długo potrzebuję tej Becky. A ta Becky właśnie tak mówię, naprawdę nie przesadzając, mam wrażenie, że ona najmniej jest w ringu z wszystkich zawodniczek w tym pojedynku, naprawdę. Back suplex tutaj potężny na drabinę. A ta drabina jakimś cudem chyba Charlotte? Nie wiem kto, ale już ktoś oczywiście tą drabinę musiał tutaj wziąć. Tamina ma finisher, no ale na ten moment nie mamy zbytnio jak zrobić tego finishera. Teraz Becky, no niech nas zaatakuje Becky, dobra, tylko nie miałem opcji kontra niestety. Teraz Becky idzie poza ring. No było tak dobrze, byliśmy sami w ringu, a ona postanowiła, że pójdzie poza ring do Natalii. Nie spodziewałem się, że na tym się tak długo zatrzymam, ale tak już mówię, no to nie jest niestety, no, nie jest w pełni moja wina, gdy właśnie tak mówię, Becky po prostu, po prostu nie przyjdzie teraz. Do ringu jest. Tamina nie ma staminy chyba. Szybko, szybko tutaj. Teraz. W końcu zrobiłem to chyba po jakichś, nie przesadzając, około dziesięciu minutach w końcu się to udało zrobić.
Running attack, dobra. Czyli teraz musimy zrobić na Charlotte running attack w ringu. To teraz musimy Charlotte tutaj zmusić do bycia w ringu. Musimy też uważać na Becky, bo ona ma, ona drabinę ma w ringu, ale Carmella tam jest. Dobra, czyli musimy się skupić właśnie na tej Charlotte. Ponownie drabina, myślę, że w tym momencie nie będzie użyta. Więc wywalamy ją. Nie ma sensu, żeby ta drabina tutaj była. Teraz pewnie Becky będzie tutaj w ringu. Jak, jak jej nie potrzebuje, to już pewnie bez problemu tutaj będzie. My wpadamy do narożnika. Teraz przydałoby się instant recovery mieć. Kontry nie było, wow. Pozum atak, pozum atak teraz, pozum atak nie mam. Nie, czy mam tylko jeden pozum atak na walkę? Czy o co chodzi? Dobra. Teraz by się przydało ją złapać, może. Okej, tylko nie łapcie nas. I dobra, udało się. Jak szybko od razu chciałem ją zaatakować, jak wstała. Tylko mamy scenkę jakąś. Lepiej było, jakby podczas scenki jakoś Tamina wygrała, nie ukrywam. Ale tak nie będzie, ja to będę musiał sam zrobić pewnie. Spear w schodki. Nie wiem, nie ukrywam, czy to, czy to się wydarzyło w tej walce. Zakładam, że pewnie tak. Choć no nie pamiętam, bo już to było prawie dziesięć lat temu. Zapomniałem, że w sumie ona dawniej robiła ten taki, nie wiem w sumie jak to nazwać, bo też robiła swego czasu taki jakby twisting moonsault, a to był taki twisting, nie wiem w sumie <laughs> dokładnie. Muszę szybko to zobaczyć. Or dive at your opponent to fill the damage meter. You have thirty seconds. Strike fast. You've got thirty seconds to keep Natalya out of the ring and away from a win. Aha, czyli nie może wejść do ringu Natalia? Oby tak było, oby tak było. Dobra, a nie, musimy ją zaatakować też ogólnie tutaj, dobra. Finisher. Pięknie. Dobra, udało się. Jak zobaczyłem te trzydzieści sekund, to już myślałem, żeby wspomnieć, będę to musiał wszystko powtarzać. E, czyli teraz tak. E, aha, dobra, czyli po prostu teraz już możemy wygrać. Okej, teraz już oficjalnie możemy naprawdę wygrać. A tak mówiłem, przydałby się te finisher, a niestety teraz nie mamy ani jednego. To było, to jest, to jest niedobra rzecz. Że nie mamy ani jednego właśnie finishera na ten moment. Ale jednak właśnie te finishery by się bardzo przydały. Potem nie będzie takie proste wygrać. Jakby jeszcze właśnie poprzednim, yy, w poprzednim dwa K mam wrażenie, że było łatwiej wygrać, ale w tym dwa K jest lepiej, tak bym to nazwał. Wolę na pewno tak, jak jest w tym roku, te ladder mecze, te T L C mecze, ale na pewno jest ciężej wygrać, dlatego to może właśnie mi dość długo zająć na pewno. Teraz Natalia sama w ringu, to znaczy w sumie sama stojąca może powiedzieć w ringu. Więc przydałoby się może Charlotte, ktoś, ktoś może, Becky, Carmella, po prostu która jest z was, żeby to zrobiła. Charlotte, czy ty to zrobisz, czy będzie po walce? No, na szczęście.
Choć nie wiem, czy ona właśnie nie może czasem... Nie wiem, czy w tym roku nie jest tak, że ona może dalej to zdjąć jakby tą walizkę, jak tak właśnie jest. Tak mi się wydaje. Dobra, użyjmy Rage'a, to może być bardzo potrzebne nam w sumie na ten moment. Big Boot, teraz Carmelli. Przydałoby się mieć dwa finisher najlepiej. Najlepiej to przydałoby się też znaleźć taki dobry moment na to, żeby tą walkę wygrać, nie ukrywam. Teraz właśnie będziemy musieli szukać takiego momentu. Na razie będziemy troszkę atakować te rywalki, żeby ta, żeby ten pasek momentu nam poszedł troszeczkę w górę. Bo właśnie najłatwiej jest, wydaje mi się, wygrać, jak się ma te finishery, bo właśnie się tam skipuje te, te części. Uwaga na Charlotte, dobra. Natalia też. Nie wiem, czemu się... Nie kliknąłem jakby zmiany celu. Miałem na Natalii już. Nie wiem, czemu właśnie jakby mi zmienił automatycznie cel na Carmella, to było takie dziwne. Czy teraz back body drop? Czy shot chyba miał być Natalia, ale nie trafiła. A zobaczmy jakbym... No dobra, Becky idzie. Chciałem ja też spróbować samemu w sumie wyjść. Ale też może bym spróbował. Choć Natalia pewnie też rzuci, tak jest. Ale i tak właśnie, na razie czego, nie chcę, żeby tak było czasem. Dobra, weźmy... Kendo stick może być. Teraz rzućmy po prostu w, w Charlotte, czemu nie? I jeszcze teraz sygnatura. Będziemy mieli sygnaturę kolejną. Nie wiem, czy sygnatura daje nam skip, czy nie. Nie mamy staminy, więc boję się, że to wychodzenie po drabinie będzie mega, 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 mega wolne. No, ale zobaczymy, co, się, co dam radę zrobić. Powolutku, powolutku, ale nie będzie to właśnie, będzie to bardzo ciężkie. Nie będę używał tego finisha, bo myślę, że się nie opłaca. A dobra, jest teraz to łatwiejsze troszkę, mam wrażenie, jakby mniej tych trzeba zapełniać, mam wrażenie. Nie to, nie to, szybko, szybko, szybko tutaj musimy to zrobić. Skip stage. Ok. I mamy to. Udało się, jest, <laughs> udało się. Możliwe, że właśnie, nie wiem, bo nie mam jeszcze dużego doświadczenia grając te mecze, te mecze o walizki, czy o pasy, takie ladder mecze, T L C mecze, ale możliwe, że właśnie im dłużej się walczy, im dłużej się próbuje, to potem jest mniej tych kółek jakby do wyklikania, co mi się podoba. To jest właśnie taki duży plus. Powiedziałbym, że ogólnie właśnie walki ladder, T L C match, Money in the Bank to ogólnie pojedynki, gdzie trzeba wyjść po drabinie i zgarnąć coś. To naprawdę mi się bardzo podoba, jak w tym roku to wygląda. Wydaje mi się, że to jest duży, jakby duży upgrade względem tego, jak to wyglądało w ostatnich latach, bym powiedział. Dobra, więc yy, mamy to zrobione. Odblokowaliśmy Money in the Bank Arenę, odblokowaliśmy, no w sumie te wszystkie zawodniczki są w grze, ale odblokowaliśmy ich wersję, można powiedzieć, z tamtych, z tamtych czasów tak naprawdę. Więc kolejny pojedynek, jeden na pewno z trudniejszych, zrobiony. Zobaczymy, co teraz. Teraz mamy pierwszy pojedynek z udziałem Usos, czyli walka przeciwko New Day Hell in a Cell dwa tysiące siedemnaście.
To była właśnie walka e, w klatce Hell in a Cell, tak jest, to była walka w klatce Hell in a Cell, w sumie nawet nie popatrzyłem, ale na tle w sumie tutaj na dole oni są na, właśnie w klatce Hell in a Cell. Du- Dużo tych objectives mamy pewnie i jedni, i drudzy, jeśli chodzi o tag teamy, więc tutaj na pewno Hell in a Cell i może jeszcze pasy, pe- potencjalnie może pasy i coś jeszcze może. Czyli to jest kolejny właśnie pojedynek, który mamy. No i to oznacza, że tu mamy tu mamy właśnie Usos cztery, no tak, pewnie jeszcze właśnie, pewnie oprócz Usos jeszcze osiem pojedynków, tak by to wyglądało wstępnie, mi się wydaje, więc Usos kontra New Day, no dla mnie to będzie pewnie fajny pojedynek, bo tak jak już mówiłem wiele razy, Usos to jest mój, myślę, że personalnie ulubiony tag team w historii W W E, dlatego fajnie będzie ich tutaj zobaczyć w akcji. Nie wiem, czy to jest jedyny pojedynek, jaki będziemy mieli właśnie z ich udziałem, bo patrząc na to, ile mam jeszcze pojedynków, no to zakładam, że jeszcze będziemy mieli jakieś powtórki, bo jak na razie nie mieliśmy tutaj powtórek, jeśli chodzi o osoby. No nie było tutaj żadnych takich powtórek, więc wydaje mi się, że no wiadomo, że na pewno będzie walka Romana Reignsa. Pewnie Solo powinien się pojawić, może Jacob będzie jakoś miał walkę, Tama i no w sumie oni są dość świeży, wie- więc nie wiem w sumie. No ale nie wiem, może potencjalnie The Rock jako The Rock, a nie jako Rocky Maivia będzie miał walkę. Tak sobie w miarę właśnie myślę. No pewnie tak, tak to może wyglądać. Jeszcze kil- kilka pojedynków można znaleźć na pewno. Kilka jeszcze dobrych pojedynków na pewno tutaj zobaczymy. Pewnie jakiś tam Dream Match może jeszcze jakiś też się potencjalnie pojawi. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!